Cześć widzowie, nagrywam jak zawsze, no, nie mamy czego innego chyba nagrywać niż Farming Simulator dziewiętnaście.
Nie mamy czego innego nagrywać niż
Już kilka belek jest pięknych na polu. Ksawik zaraz sześćdziesiąt będzie akcja, będzie zbierał. Prawda, Ksawik?
Ej, daj screena zrobić. Zatrzym się, zatrzym się na chwilę.
Cholipa, czekaj, bo... O, pa idzie, pa idzie, pa jak idzie Zetor.
Ej, a nie, bo tu chudy.
Ha.
Czemu, czemu jak naciskam Alt jeden, to wyciąga mi się piła? Nie, nic, nieważne.
Ale... Oj, mi się ten format wyłączył wtedy w Zetorze.
X D.
Dobra, bierz sześćdziesiąt i zbieraj. Ja biorę dziewięćset czternaście, tylko myję Zetora, bo ja, ja pierdzielę. O, cholipa, walłem w, w Poldera.
To tak. I, i trzeba pozbierać te kostki.
Tak, i potem jeszcze cztery tabelki, czy tam trzy musisz z
Ej, a mogę sobie zmienić traktor, bo ta sześćdziesiątka trochę wolno jedzie z nimi.
y, Zetora możesz. Chcesz Zetora?
Kurde, ale rzuca mnie.
Chcesz Zetora?
Ej, ale jak... No dobra.
To przejdź sześćdziesiątką na gospę. To sobie weźmiesz Zetorka.
Bo jakby, jakbyśmy sprze-, ej, bo t-, twój widz, tak, y, napisał, żeby zostawić sześćdziesiątkę, sprzedać w Zetora, bo ja tak mówię.
Tylko cholipa... Dobra, tu postawimy chyba pracę. No tak, sprzeda y, sprzedać Zetora, zostawić sześćdziesiątkę i kupić coś innego.
E, no. E, a za, za Zetora ile dostaniemy? dwadzieścia siedem tysięcy.
No.
Czyli byśmy mogli kupić trochę większy traktor. Już, nie wiem, jakiś stukonny już około.
No tak, ja, ja chcę ci tam tysiąc, ja chcę tysiąc cztery kupić. Albo tysiąc dwa.
A nie dzie-, dziesięć czternaście, ja bym już pomyślał. Na takim ciągniczu.
tysiąc.
dziesięć czternaście on ma stu kunia.
Um, moim zdaniem teraz byśmy go nie kupowali. Weź to tam odepnij.
No jak mam, jak mam przejść?
Wiem. Wchodź tam.
Ju-, już, odpiąłem.
No, cholipa, no ale ta prasa ma być tam w środku.
A to poczekaj, nie wierzę.
To wejdź tam. A ja mam gdzieś, jak stamtąd wyjdziesz.
No. A nie, przecież ja mogłem tak. To nieważne. Na pewno cofniesz?
Spinaj.
Dobra.
To jest dla ciebie. A gdzie jest sześćdziesiątka? Tu jest sześćdziesiątka, ją postawię.
Jestem chyba taki zbyt wysoki, że się nie mieszczę w drzwiach, nie? Dobra, bierzemy tego Zetora. Zetor, Zetor.
Mhm, dobra. Odczepiamy tura. A, kurde, przyczepy są do dziewięćset czternaście podczepione. Podniemy. Dobra, jedziemy odczepić tura. Sobie go tu...
Tego Poloneza by się przydało wziąć z tej drogi.
Po co, niech tam stoi. Weź, no, tylko go postaw jeszcze bardziej na poboczu, żeby sta stał na poboczu.
To czekaj, ja tu na polu sąsiada.
Już nikt tego... No nie powiem na Poldera złą, bo bardzo dobrze nam służył. Ale nikt go nie ukradnie, uwierz mi.
Chyba że jakieś, tak powiem, niefajnie Takie, takie pany, co...
Najwyżej jakoś, jakiś menel się w nim prześpi.
Ta, takie bied... no menel, po- no nie chciałem mówić brzydkiego słowa. Y, Przyjdą, we, wezmą, przyjdzie dwóch menelów. We, we,
Weźmie, wezmą na skup tego, tego. Złomu oddadzą.
no te, bo ten, wezmą y, dwa wózki, te, te, te takie i wezmą na wózki i, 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 i po polonezie.
E, tak. A oni za to kupią tanie, tanie wino, czyli Amarena. Tak?
Wiesz, że ja mogę belki na, na ten wóz zbierać?
No. Wiem o tym.
No to pozbieram je potem, te belki.
No tak. To jest fajne w tej przyczepie samozbierającej.
To nie wiem, dlaczego Zetor jak wło- daję U, naciskam, to on je, m- mnie jedzie. Co to zmienia niby? Nie rozumiem.
Ty, bo to na tym polu, na którym ja jestem, jeszcze wszystkich kostek nawet nie zebrałeś.
Znaczy wiesz, no wiem.
No to przyjdź i je zbierz, bo ja to teraz kultywatoruję.
No ale kultywator i po tej stronie tam, gdzie nie ma kostek.
No tak. No ale zaraz ten dziewięćset czternaście będzie jechało.
Proste. No, ale... No to musisz poczekać, bo ja zbieram po jednym rzędzie.
No, ale to przyjedź tu.
No to przyjadę, no patrz.
No dobra, jak skończysz ten rząd, to przyjedź.
dwadzieścia dwie kostki. To.
Ile?
No, ale to, to, to grosze się marne dostaje.
Do tego belki, no co do belki wiesz, rzadziej będziemy wyrzucać. Będzie mniej po prostu tych belek, więc bel mniej będziemy musieli się najeździć, prawda?
Yy, prawdopodobnie możliwe, że jak się zgodzisz, to możemy kupić yy, yy, ten. Zapomniałem, jak się to nazywa.
Kubek z papieżem? Kubek z papieżem.
Lepiej nie mów, nie mów papież.
Czemu?
Znaczy, to zależy, nie, w sumie to nie zależy od YouTube'a. To zależy od Discorda. Ten Kuba i B M W trzydzieści dziewięć,
No.
to wiesz, ty nie zbieraj tych kostek.
Cholima, bo to jeszcze więcej tych kostek jest. Patrzcie mi to, jakie heble są w dziewięćset czternaście.
Pa. Chodź pa X mi się kliknął, a nie S.
Na ile to będziesz miał przejazdów jeszcze? Tak ze trzy przyjazdy musisz zrobić. Ja ci potem pomogę. W sumie to za chwilę.
Jak wszystkie pola wyzbierasz. Bo tam jeszcze stamtąd B musisz przywieźć. Znaczy zwieźć.
No pa. Ale bokiem poleciałem tym zatorem.
Będzie sześćdziesiątka akcja.
No. Nie widzisz tych kostek. Nie wiem dlaczego.
Co z nimi robisz?
Nie wiem, strasznie mi rzuca dzisiaj, coś, bo piłem dzisiaj. Nie, nic nie mówiłem, nic nie mówiłem.
Dobrze. Uznamy, że nic nie mówiłeś.
Bo nic nie mówiłem przecież.
Mówiłeś coś, że piłeś piwo bezalkoholowe, ale to bezalkoholowe to jak soczek. Patrzcie widzowie.
Piłem whisky.
I...
Piłem whisky.
Co?
Nic, nic. Dobra, przepiję monsterkiem, żeby nie czuło.
Co? Ty chyba serio nie chcesz to użyć. Nie no, kto w tych czasach na wsi nie jest wypity?
To?
Bez obrażenia.
Ej, ale, ej, a może ja zwiozę najpierw te, te kostki na farmę, a potem by się przydało je sprzedać.
Nie mów przy mnie na farmę, jesteśmy w Polsce, więc mówimy?
Na gospodarkę.
Tak.
Dobra.
O wiele lepiej.
To mogę na gospodarkę? Jadę na gospodarkę, dzięki.
Tak, żeby te pola były czyste. A potem się nawet trochę na Polskę załaduję może. Polskiem się trochę, Polskiem się trochę przemienię. Widzowie, a wiecie co najczęściej robił Pol Poldek na tej gospodarce? Jeździł po dwa bułki, kiełbasa, anżynki. Yy, po co on jeszcze jeździł? Apap na ból głowy, apap na ból gardła.
Dwa bułki. <laughs> Nie mogę.
Bułka, dwa bułki, chleb, chleb. Po chleb też jeździł, po chleb też jeździł. Na pewno chleb też jeździł. Po co on jeszcze jeździł?
Po dwa bułki. Zapomniałeś.
I po dwa bułki jeździł. Dobra.
Ej, jak wywalić ten? Te kostki, bo ze śmiechu zapomniałem.
<laughs> Y chyba. Widzowie, dawajcie spróbujemy postawić dziewięćset czternaście. Ja pier... Chyba widzowie nie wyszło.
Coś zdało. Zdało.
<laughs> Salto.
Zdał.
<laughs> Zostałem kimonem.
Kiemon! Rób salto.
No. Nie.
Autoload. Zrzucaj mnie te kostki.
Ale pie piękna styrta się zrobiła.
Wiesz, ile ma hektarów największe pole na tej mapie?
Ile?
Prawie piętnaście. Znaczy tak patrzę, bo to pole jest chyba największe.
Ja, ja kiedyś jak grałem pierwszy raz na Zdziechów, to ja miałem od razu z tyłu za gospodarką. Te pole takie od lewej strony.
dziewięć minut dodałem?
Jadę przez błoto! Jadę przez błoto. Do jakiegoś dom, domu jadę. Kurde, kto to zrobił tutaj jakiś płot?
Um, ty.
Kurde, no, no zawrócić się nie da. Kiemon, rób salto. Robię w tył.
Nie mogę. Albo dobra. Daj mi chwilę. Jest,
Wjechałem na kogoś posesję.
jest pan pewien, że mam robić salto? Spróbuję. Nie wiem, czy wyjdzie. Nie wyszło. Próbujemy znowu.
A, jakiś piłarz za mnie przyjechałem. Ach. Dobra, ty zbieraj kostki, a nie baw się traktorem.
No jak kazałeś mi salto zrobić, to lecę, żeby zrobić to salto.
Nie rób. Żartowałem.
A, dobra! Bo ja to tak trochę chyba na serio wziąłem.
Chyba tak. Ej, zagramy na... Zrobimy drugą serię na Bezbekowie, czy co? Albo na jakiejś innej mapie, czy, czy nie raczej?
Uf, można na bezbekowie, ale może z nowcem.
Pójdę... Nie wiem. Ja go nie lubię.
To go zacznij.
No to, ale to ja nie chcę mieć tam gospodarstwa, bo ja miałem więcej w życiu tam gospodarstwa.
To chcesz, to będziesz mógł mieć tam ze mną. Ile już minut? Holipa, no jedenaście!
Kabonowiec chyba chciał sam.
No, jak to szybko leci, jak się nagrywa. Dobra, widzę, ja jadę, dojeżdż- kończę chyba to pole, no i będziemy musieli kończyć ten odcineczek.
Znaczy nie wiem, czy dojedziesz, bo e, przygotowanie się do... E, kiedyś nagrywałem e, tutaj e, seria z, z gospodarstwa po dziadku, no nie?
Pamiętam. No.
E, nagrywałem. E, to na, dojechałem do końca pola, wysypałem się, bo już miałem pełny zbiornik.
No.
E, I to, bo to był zwykły bizon taki, no nie, za pięćdziesiąt sześć. No nie? I takie dziewięć minut odcinka czy osiem.
No.
Wow. Na tym samym polu.
Tak. Na tym.
Ale my tu już jesteśmy prawie w połowie.
Ale no bo we dwóch to szybciej. Ale tu, tu zebrane są kostki? Tak, to są zebrane.
No nie, no bo ty już to będziemy e, chyba resztę robić zaraz poza odcineczkiem. Jak się tylko wrzuci, to będziemy to dalej robić.
Tak. Ja tu muszę pozbierać jeszcze. Popatrz sobie lepiej, ile tam jest, bo ja tam jak, jak jest około dwunastu minut, to ja prawie co y, dwadzieścia sekund patrzę chyba.
Dobra, e, już musimy kończyć ten odcinek, chodź tu. Znaczy nie, e, zatrzymaj się za torem.
Nie. Miniaturkę zrób na przykład, o.
Nie. Chodź, stajemy tym razem na zatorze. Ty, ja słyszałeś, że Maciek se kupił nowego, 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 nowego,
Wycinam dziurę w dachu.
nowego, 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 nowego doma?
Yy.
Nowego doma sobie Maciej kupił. No i tym domowym, Maciejowym, nowym odc- yy, akcentem kończymy ten odcinek. Pa, pa.
O.